Cześć, witajcie w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Mamy nadzieję, że ten miniony już dwudziesty, dwudziesty, oprócz no, wielu nowych, nieznanych i nieprzyjemnych sytuacji, dał Wam też dużo e, pozytywnych doświadczeń, zrealizowanych projektów i radości. U nas też, u nas tak było.
Dokładnie, pomimo tego, że czasy ciężkie, to jednak udało nam się zrealizować dużo naszych planów i marzeń, tak? A raczej nie udało, <laughs> ale o tym w filmie.
Dokładnie tak. Krótkie podsumowanie to, o czym dzisiaj chcemy mówić.
Mamy ściągawkę.
Mamy, żeby się nie rozgadać. Na początek powiemy o tym, jakie są nasze wnioski, przemyślenia z prowadzenia naszej działalności, jaką jest Kępa Marzeń. To są nasze i tylko i wyłącznie nasze wnioski po, po pięciu, tak, po pięciu latach, więc podzielimy się nimi z Wami.
Nasze subiektywne.
A na koniec, ponieważ bardzo lubimy naszych widzów, bardzo lubimy osoby, które z nami się kontaktują, dają nam dużo energii, dużo komentarzy tu na kanale.
Tak, nagrody, słuchajcie.
Są dla Was małe, małe nagrody. Mam nadzieję, mamy nadzieję, że komuś sprawimy tym przyjemność, ale o, o konkursie na, na zakończenie filmu.
Na sam koniec. Co chcielibyśmy z Wami poruszyć? Tematów jest bardzo dużo. Tak jak Asia wspomniała, niestety jakbyśmy chcieli Wam całą historię naszą opowiedzieć, co nas motywowało, poszczególne kroki, ten film by musiał trwać około godziny. W związku z tym stwierdziliśmy, że postaramy się po prostu nagrać taki film, pięć wniosków, które nam...
Chyba wyszło nam sześć.
A, sześć, <laughs> okej, no to sześć, które przychodzą nam do głowy, którymi chcielibyśmy się z Wami podzielić, czyli tym naszym subiektywnym doświadczeniem.
Tytuł naszego filmu to Czy warto było zmienić swoje życie? I na to pytanie chcemy Wam odpowiedzieć na samym końcu. Od razu uprzedzamy, nie podamy Wam recepty na to, jak zmienić swoje życie. Siedliśmy sobie któregoś dnia przy kilku kawach, herbatach, <laughs> przedyskutowaliśmy i doszliśmy do takich, a nie innych wniosków, z którym, z którymi się dzisiaj chcemy z Wami podzielić.
Okej, zacznijmy, kochani, od pierwszego wniosku. Jaki to, kochanie, napisałaś tutaj?
Pierwszy to nie wniosek, tylko pierwsze to jest takie nasze podsumowanie. A dlatego tych pięciu lat.
Tych pięciu lat. Bo właśnie nie wspomnieliśmy, że minęło nam pięć lat prowadzenia drewniana rocznica, akurat piąta.
Tak, mamy drewnianą rocznicę. Pierwsze spostrzeżenie, czy udało nam się zrealizować wszystkie nasze plany, które sobie zakładaliśmy na początku naszego planu tworzenia kępy? I odpowiedź jest taka. Nie. Nie udało nam się oczywiście zrealizować wszystkich planów, ale udało nam się zrealizować ten najważniejszy. Tu za chwilę Wam coś pokażemy.
Witam wszystkich. Jest dzisiaj trzydzieści stopni na słońcu. Mamy, nie pamiętam, który czerwiec. A ja cóż, zamiast się wylegiwać na basenie gdzieś i popijać sobie zimne piwko. Stwierdziłem, że sobie położę wodę mineralną, <laughs> żeby sobie ułatwić życie w ten słoneczny dzień. Ale motywację mam taką, że mam nadzieję, że ten filmik będę mógł sobie za rok, półtora odpalić i stwierdzić, że warto było. Mam nadzieję, że mi się to uda. Mam nadzieję, że odpalę ten film i, i że będę mógł realizować swoje pasje i marzenia i przeżyć drugą połowę życia tak, jakbym chciał. Czyli w tym warsztacie oto, który właśnie buduję teraz. Jak widzicie, udało się zrealizować, udało się wybudować ten warsztat. Jak patrzę na ten film, który przed chwilą widzieliście, no trochę się łezka wokół kręci. Widzę swój postęp, widzę swój rozwój własny przez te pięć lat, zarówno występowania przed kamerą, jak i przede wszystkim, co najważniejsze, moja wiedza i doświadczenie stolarskie mocno się zbudowało. Ale warsztat, wracajmy do warsztatu. No, najpierw była budowa dwadzieścia pięć, później rozbudowa o kolejne metry, o kolejne, o kolejne. I w ten sposób powstały trzy pracownie: snycerska, toczenia w drewnie i stolarska. Oczywiście warsztat mógłby być większy, natomiast dla mnie na obecną chwilę jest to wystarczające do tych rzeczy, które ja robię. To jest temat bardzo szeroki, no, nie będę w niego wchodził, ale tak udało się zrealizować bardzo ciężką pracą. No właśnie, cały czas udało się, nie?
Właśnie. My mamy taki, my Polacy mamy taki nawyk mówienia, że nam się coś udało i tutaj chcemy się podzielić taką jedną refleksją e, świetnego psychologa Jacka Walkiewicza, który prowadzi e, bardzo ciekawe wykłady i mówi o tym, że żeby zmienić swoje życie, musimy zmienić swój język. No i to jest to słowo udało się. Nam się, kochani, w życiu nie udaje.
Tak.
My realizujemy to ciężką pracą.
Tak, nie udaje się spełnić marzeń, tylko realizujemy te nasze marzenia.
I to dotyczy nie tylko nas, ale was. Wy też realizujecie swoje marzenia, bo one same nam z nieba, gwiazdka nam nie spadnie. Więc od tego roku, tak, od tej chwili mówmy sobie, chcę zrealizować, uda mi się zrealizować. I widzicie, sama się na tym łapię. Nie uda mi się zrealizować, tylko spełnię swoje.
No, my też nad tym jeszcze pracujemy. Jak widzicie, często pojawia się to, ten wyraz udaje, ale jak prześledzimy to pięć lat, to mamy świadomość tego, że to nam się nie udało. To po prostu to, co zrealizowaliśmy, nasze marzenie, akurat nasze marzenie było, było wybudowanie warsztatu, praca z pasji. Nam się tego nie udało zrealizować, tylko my to zrealizowaliśmy naprawdę, słuchajcie kochani, ciężką pracą, więc to jest nasze takie pierwsze spostrzeżenie.
Mhm.
Kolejne, jak Jasiu?
Musimy nauczyć przyjmować się zmiany jako naturalną kolej rzeczy. I tu wracam do tego, czy zrealizowaliśmy wszystkie swoje plany, które mieliśmy na początku. Absolutnie nie. Ale nie dlatego, że nie chcieliśmy, tylko życie niesie ze sobą tyle zmian, my się sami zmieniamy, Że i nasze plany ulegają naturalnie przeformułowaniu, nagle pojawia się w życiu coś, co nas zainteresuje, nagle otwierają się drzwi, o których wcześniej w ogóle nawet nie pomyśleliśmy, a którymi, do których chcemy wejść i że tą ścieżką akurat chcemy podążać.
I tu bardzo ważne, jeżeli mówimy o zmianach, to nie traktujcie zmian waszych planów jako porażkę. Traktujcie je po prostu jako zmianę kierunków waszej działalności, waszych marzeń, realizacji waszych marzeń, więc nie traktujcie zmiany jako, jako porażkę.
Czegoś negatywnego.
Tak, czegoś negatywnego. Zmiany są potrzebne i są nieodzowne, więc po prostu nie traktujcie tego jako porażki. Zmiany są potrzebne.
Dokładnie. Kolejna rzecz. Wraz ze zmianami przychodzi także konieczność poznawania nowych dziedzin i to jest nasz kolejny wniosek. Na tej drodze, jeśli ją podejmiecie, drogę, jaką jest zmiana waszego życia, w tym przypadku założenie własnej działalności na przykład, i bez względu na to, czy będzie to stolarstwo, garncarstwo, szydełkowanie czy układanie płytek, nie ma to najmniejszego znaczenia, musicie przygotować się na ciągły rozwój i podnoszenie swoich kwalifikacji, swoich umiejętności. No i tu najlepszym przykładem jest Przemek.
Tak, no ja, słuchajcie, ukończyłem szkołę stolarską, zdobyłem tytuł czeladnika. To był to tak naprawdę początek mojej drogi. Później ukończyłem kurs y, snycerski. W międzyczasie doszkalałem się, jeżeli chodzi o toczenie, na kursach indywidualnych, na kursach online, również u tokarzy angielskich, amerykańskich, irlandzkich. Tutaj też w tym miejscu bardzo, Krzychu, dziękuję Ci za to, że jesteśmy od paru lat i trwamy w tych tematach toczenia. Dzielimy się tą wiedzą, rozwijamy się o wiele szybciej, także też Krzychu ze stolarni pozdrawiam serdecznie. Fajnie, bo spotkałem naprawdę bardzo wartościowe osoby na swojej drodze. I to jest też fajne wprowadzenie do następnego punktu.
Dokładnie. Chciałam to pociągnąć, ten temat.
<laughs> Ale najpierw dokończę. Spotkałem bardzo fajne osoby, przede wszystkim w Garbatce Letnisko. Mistrzów, którzy właśnie nauczyli mnie bardzo dobrego podejścia do pracy, jeżeli chodzi o stolarstwo, czyli ja wolę być całe życie uczniem, pomimo tego, że niedługo będę bronił papierów mistrzowskich i się rozwijać, niż być mistrzem, któremu wydaje się, że wszystko wie. Dziedzina stolarstwa jest tak szeroką dziedziną, tak wiele dziedzin jest ze stolarstwem związanych, typu matematyka, fizyka, chemia, biologia. Naprawdę wiele rzeczy, wiele dziedzin jest powiązanych ze stolarstwem. Jak się naprawdę chce wejść głęboko w tą pracę z drewnem, w tym miejscu naprawdę dziękuję wielu osobom. Nie będę wymieniał, bo lista jest naprawdę długa. Te osoby, o których mówię, na pewno doskonale wiedzą. Dziękuję Wam ślicznie z tego miejsca za to. No i właśnie, i to jest też bardzo ważny temat. Kogo w życiu na drodze spotkamy.
Jasne. Kolejny nasz punkt. Ludzie, jakich spotkacie na swojej drodze, szczególnie w tym momencie dla Was najtrudniejszym, czyli w momencie zmiany, to będą zarówno ludzie, którzy będą dodawać Wam sił i będą dla Was inspiracją i będziecie od nich mogli czerpać, ale na pewno, mogę Wam to zagwarantować, spotkacie na tej swojej drodze ludzi, którzy będą próbować podcinać Wam skrzydła albo tłumaczyć Wam, że to, co robicie, to największy błąd Waszego życia i że Wam się na pewno nie uda. Tak było w naszym przypadku, spotkaliśmy się z takimi komentarzami na początku naszej drogi nieraz.
Do tej pory się spotykamy.
I do tej pory wiele osób...
Nie rozumie naszej drogi.
Dokładnie. I tak należy to rozumieć, tak? Każdy jest w innym punkcie swojego życia. To już kolejny jakby punkt, o którym chcemy powiedzieć. Słuchajcie, nie ma jedynej słusznej drogi na to, po pierwsze, jak żyć, a po drugie, jak prowadzić biznes.
I w jaki sposób zarabiać z niego.
Dokładnie. Wiele osób do nas pisze, to są osoby młode, zaraz po szkole, zostawiają nam czy komentarze pod filmem, czy piszą do nas indywidualne wiadomości, czy przyjeżdżają do nas, tak jak wiecie, bardzo różne osoby na kurs i pytają się, czy z tego można wyżyć.
Dokładnie.
I jak to zrobić? Co się sprzedaje? W co najpierw najlepiej zainwestować? Słuchajcie, nie mamy prawa Wam mówić, co macie robić i jak macie to robić, bo każdy musi znaleźć swoją własną drogę. Każdy z Was jest, ma inne zaplecze, zarówno jeśli chodzi o wykształcenie, jesteście w różnym wieku, macie różne zaplecze i, i materialne, niektórzy mają rodziny, inni nie, jedni mają kredyty, więc jedyne, co ma Wam możemy powiedzieć, nie ma jednej recepty, nie ma jednej słusznej drogi na to, jak należy prowadzić własną firmę. I to tak samo mogę odnieść zarówno firmę stolarską, jak i w każdej innej dziedzinie.
Uważam, że oczywiście nie jesteśmy Wam w stanie doradzić konkretnie, jak tą działalność prowadzić, ale oczywiście na kursach y, wspominam o wielu niuansach, o wielu rzeczach, ponieważ jakby prowadzenie tej naszej działalności zaczynało się od zera, przechodziłem przez tematy sprzedaży różnych projektów, tak? Sprzedawałem na początku różne projekty typu stoliki, stoły, jakąś galanterię drewnianą, reinwestowałem, więc ta wiedza nasza jest dość spora, jeżeli chodzi o akurat pracę w drewnie. I na kursach oczywiście jestem w stanie Wam podpowiedzieć, jakie maszyny na początek, w zależności od tego, jakie środki posiadacie, jestem w stanie Wam doradzić, w których kierunkach dobrze się poruszać. Natomiast no, jest to temat szeroki, ale to, co Asia powiedziała, nie wskażemy Wam recepty, nie pokażemy Wam po prostu punkt po punkcie idealnej drogi, my tylko możemy dać Wam wędkę, tak?
My się opieramy na swoich własnych doświadczeniach, na swoich własnych błędach. I tu też pamiętajcie o tym, błędy będą się pojawiać w każdej tak samo dziedzinie.
Oczywiście.
My też popełnialiśmy wiele błędów, ale ktoś, ktoś, ktoś mądrze powiedział, bo nie ma czegoś takiego jak błędy, to są po prostu lekcje, z których możemy, możemy czerpać i tak należy do tego podchodzić. Tu wracamy do naszej, naszego punktu, że zmiany, tak, nie należy ich traktować jako porażki.
Tak.
I gdzieś tam zbliżamy się do końca i kolejny punkt to jest, mamy dwudziesty pierwszy wiek i jak wiecie, my garściami czerpiemy z nowych technologii, mamy zarówno tradycyjne narzędzia, mamy jak najbardziej nowoczesne narzędzia, ale także w aspekcie pojawiania się w internecie. Sami dobrze wiecie, że jeżeli chcecie kupić jakąś usługę, produkt, to najpierw sprawdzacie, czy ta firma ma swój fanpage, czy są jakieś opinie, czy ładnie strona ich wygląda. Takie mamy czasy, w związku z tym w dzisiejszym świecie no jest, myślę, naturalną rzeczą korzystanie z social mediów i bez tego wasz biznes, wa-, wasz pomysł, nie mówię, że się nie uda, ale na pewno będzie bardzo trudno go zrealizować bez obecności w social mediach.
Jeżeli chodzi o Kępę Marzeń, my staramy się korzystać z możliwości dwudziestego pierwszego wieku. Tak jak wspominaliśmy, nie ma jednej idealnej drogi na to, w jaki sposób pracować. Pracować również w drewnie, w stolarstwie. My wybraliśmy swoją drogę, prowadzimy kursy, nagrywamy filmy. W jakiś sposób staramy się korzystać ze wszystkich możliwości, które dają nam social media i dwudziesty pierwszy wiek. Czasy się zmieniają. Jeżeli chcemy zmienić swoje życie, moim zdaniem, i dokonywać zmian, musimy też dokonywać zmian w swojej głowie i w nastawieniu, moim zdaniem, i się dostosować do danych czasów.
Jasne. To było nasze podsumowanie, bardzo skondensowane, takie instant, <laughs> można powiedzieć.
No moglibyśmy się rozgadywać, naprawdę, słuchajcie, tematów jest bardzo wiele, bardzo dużo, nie wszystko da się zawrzeć na filmach. Ja oczywiście staram się dzielić tą wiedzą na filmach, które nagrywam. Natomiast nie da się wszystkiego zawrzeć nawet w piętnastu do dwudziestu minutach, ponieważ jest tematów bardzo dużo. Dlatego też zdecydowałem się na prowadzenie tych kursów. Prowadzę już od dwóch lat, było ponad sto osiemdziesiąt osób. Myślę, że te osoby są zadowolone, dużo osób do nas wraca, więc myślę, że tą pracę wykonuję dość dobrze. No i odpowiadając na pytanie z filmu.
Przemku, czy warto zmienić swoje życie?
Słuchajcie, tak, uważam, że warto zmienić swoje życie, warto próbować iść swoją drogą, odnaleźć tą drogę i iść swoją drogą. Ja ponad siedem lat temu odnalazłem tą swoją drogę i będę ją prawdopodobnie kontynuował do końca życia, bo myślę, że ta droga pracy z drewnem będzie właśnie do końca życia.
Dlatego właśnie od trzech lat na warsztacie jest taki, takie hasło, takie motto nasze Kępy Marzeń, że szczęście to droga, a nie cel. I po przecinku dodałem swoją sentencję, pod warunkiem, że idziesz własną drogą. I ta droga pracy z drewnem jest moją drogą. Ja bardzo cieszę się, że wybrałem tą drogę, bo to jest naprawdę niesamowita sprawa, niesamowita praca z drewnem, ale bardzo trudna. To nie jest tak, że zaczniecie pracować i zarabiać z tego nie wiadomo jak wielkie pieniążki. Jest to żmudna, ciężka praca, wymagająca dużego poświęcenia, wytrwałości, zawzięcia. Porównując prowadzenie działalności do pracy na etacie, ja pracowałem tak jako urzędnik państwowy na etacie przez paręnaście lat. Ja już do tego nie chcę wrócić, nie wyobrażam sobie powrotu. Pomimo tego, że prowadzenie działalności to dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Natomiast jeżeli robi się coś, co się kocha, to myślę, że jest o wiele prościej. Aczkolwiek bywają kryzysy i prawda jest taka, że przynajmniej ze cztery pięć miałem bardzo poważnych kryzysów w przeciągu tych pięciu lat, bo zawsze obawa, czy mi się uda, czy nie. Dlatego tu potrzeba wytrwałości i zawziętości.
Nie uda.
<laughs> A, <laughs> no właśnie. I dobrze Asia powiedziała, czy się uda. No mi się w życiu nigdy nic nie udawało, właśnie zawsze na wszystko ciężko pracowałem, stąd jeden z tych naszych wniosków. Wszystko, na wszystko ciężko z Asią pracujemy, a nie tylko ja pracowałem, bo to wszystko, co jest tutaj w Kępie Marzeń, to jest nasza wspólna, wspólna praca, wykonywana godzinami, latami. Jeżeli już macie dość tych swoich przełożonych szefów, którzy po prostu podejmują decyzje takie, że <laughs> nie boicie <laughs> i macie po prostu już dość patrzenia na brak logiki pewnych działań u was w firmach, na etatach, w których pracujecie, to myślę, że prowadzenie działalności jest dobrą drogą do tego, żebyście mogli podejmować decyzje sami, a nie byli uzależnieni od decyzji innych.
I nie boicie się swojej żony albo męża.
Czasem one są podejmowane prawidłowo, czasem są to decyzje błędne, ale zawsze wasze.
Wniosek to jest taki. Tak warto, tak, ale nie wszyscy są do tego stworzeni. I też należy się z tym pogodzić. I ja mam dla Was takie mądre słowa Marka Aureliusza, które myślę, że świetnie też pasują do tego naszego podsumowania. Panie, daj mi cierpliwość, abym umiał znieść to, czego zmienić nie mogę. Daj mi odwagę, aby umiał konsekwentnie i wytrwale dążyć do zmiany tego, co zmienić mogę. I daj mi mądrość, abym umiał odróżniać jedno od drugiego. I tego Wam życzymy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Życzymy Wam odwagi, jeśli gdzieś tam głęboko w Was siedzi ten pomysł na to, żeby zmienić swoje życie.
Bo cóż warto w życiu? No warto w życiu spełniać swoje marzenia.
Szczególnie, że jest ono tak krótkie, no. To tak, to przechodzimy, słuchajcie, do przyjemniejszych historii. Mamy nadzieję, że w jakiś sposób chociaż troszeczkę Was zmotywowaliśmy. Są to nasze subiektywne spostrzeżenia, doświadczenia. Mamy nadzieję, że części z Was się przydadzą, może skorzystacie. Mamy taką ogromną nadzieję. Ale przechodźmy do przyjemniejszych rzeczy, czyli <laughs> nagród. Tutaj mam elektronarzędzia, które, z których korzystałem już cztery pięć lat temu, ale od paru lat nie korzystam, ponieważ poszedłem no, bardziej, w bardziej profesjonalne te elektronarzędzia. Spotkaliśmy na swojej drodze właśnie też parę osób, które pomogły i nam. My wierzymy w to, że ludzie są dobrzy, że świat jest dobry. Pomimo tego, że mamy kryzysów wiele w życiu i trudności życiowych i problemów takich jak wasze, ale o tym się nie będę rozgadywał. Spotkaliśmy na naszej drodze parę osób, które nam w życiu pomogły i chcemy się podzielić też z wami tym, co mamy. To są elektronarzędzia, które kupiłem, nie wiem, cztery pięć lat temu, jak zaczynałem swoją przygodę ze stolarstwem. Mniej bardziej trafne, natomiast ja już z nich nie korzystam. W związku z tym chcieliśmy podzielić się.
Pytanie, ile z nich, znaczy od razu może powiem, że są w pełni sprawne i nie są mocno wyeksploatowane.
Tak, bardzo mało używane.
Nawet bym powiedziała, że niektóre chyba w ogóle nie były używane.
Były, były, wszystkie były używane, ale po dwa, trzy razy.
A, były? Mhm. Okej, dobrze.
<laughs>
E, nagród, jak widzicie, mamy kilka. Zaczniemy od nagrody numer jeden.
Tak, strug elektryczny firmy Parkside. Używany bardzo rzadko, nożyki są do przeostrzenia, parę razy korzystałem z niego, ale sprawny, działa. No ja z tego nie korzystam, korzystam już tylko ze strugów ręcznych. Być może komuś z Was, kto pracuje gdzieś w stolarce budowlanej, takie coś się przyda.
Okej. Żeby zdobyć tę nagrodę należy A. Być subskrybentem naszego kanału, jeśli jeszcze nie jesteście, oraz zostawić pod tym filmem komentarz, do czego byście użyli tego narzędzia, jaki projekt macie w głowie.
Tak. Drugie urządzenie to wyżynarka, też firmy Parkside. Dorzucę Wam jeszcze jakieś brzeszczoty do tego, bo parę posiadam. Model P S T D osiemset A jeden. I tyle. Jaki konkurs? <laughs> Jakie wymagania?
Żeby, żeby, żeby zdobyć wyżynarkę, prosimy Was, abyście wybrali ulubiony film z dwa tysiące dwudziestego roku, nasz oczywiście film z dwa tysiące dwudziestego roku, zostawili pod nim e, jakiś swój komentarz, to może być łapka w górę, łapka w dół, uśmiech, cokolwiek e, chcecie.
Uśmiech, tak. Nie w dół, nie. <laughs>
<laughs> Dobrze, w dół, nie? E, I wkleili tutaj link do tego filmu pod tym filmem.
Dobra.
I konkurs numer trzy.
Tak, lamelownica firmy M E C do wykonywania połączeń na lamelki, czyli Na coś takiego. Dorzucę Wam jeszcze tych lamelek, bo mam, ja z tego nie korzystam.
Żeby zdobyć lamelownicę, za chwilę pokażemy Wam dwa intra, które przygotowaliśmy, dlatego że tak, <laughs> tak, no, z nowym rokiem, nowym krokiem, więc chcemy na początku naszych filmów wprowadzić nowe, ciekawe intro i będziemy mieli do Was prośbę, abyście wybrali jedno z nich i napisali, czemu akurat to Wam się podoba.
Nowy rok, nowe, nowe rzeczy. <laughs> Tak.
Ważna informacja jest taka, że każdy z Was może wziąć udział w trzech konkursach.
We wszystkich, tak, dokładnie.
Dokładnie. I w każdym będziecie rozważani. My potem wylosujemy spośród każdego z konkursów jednego zwycięzcę, a dla wszystkich, którzy zostawią pod tym filmem komentarz, mamy jeszcze nagrodę.
Zasubskrybują kanał i dadzą łapkę w górę. <laughs>
Tak. Mamy jeszcze nagrodę pocieszenia. To jest bardzo przydatny organizer firmy Kubrick System, który sprawi, że w Waszym warsztacie będzie porządek.
Tak. Na wkręty, śrubki i takie różne historie.
Na chwilę.
Albo jak ktoś wędkuje na powiedzmy jakieś gumy, blachy. Bardzo porządny, twardy, wytrzymały.
Okej. My Wam życzymy jeszcze raz wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Odwagi
Cierpliwości i mądrości.
i mądrości, dokładnie. I dużego poczucia wolności na ten rok.
Spełnienia marzeń.
Spełnienia marzeń, realizacji marzeń.
Dokładnie.
<laughs> Trzymajcie się, dziękujemy Wam za te pięć lat, za to, że z nami jesteście. Bardzo, bardzo doceniamy. My się cieszymy z tego, co robimy i nie zamienilibyśmy tego nigdy w życiu.
Pa!
Trzymajcie się, pozdrawiamy. Cześć, do następnego. Hej.